Dany jest ostrosłup prawidłowy trójkątny o krawędzi podstawy A i objętości a do trzeciej pierwiastek z trzech przez dwanaście. Oblicz cosinus kąta, którego, który z podstawą ostrosłupa tworzy krawędź boczna w podpunkcie A. Czyli teraz będę robił podpunkt A. Cosinus kąta, który z podstawą tworzy krawędź boczna, czyli zaznaczam krawędź boczną. To będzie tutaj E A, E B. I krawędź boczna tworzy z podstawą, czyli wykonuje rzut prostokątny krawędzi bocznej na podstawę. To jest wysokość, no dokładnie rzutem będzie nie cała wysokość, tylko do spodka wysokości, czyli tutaj jak narysuję wysokość, to do spodka wysokości, yy, czyli do tego punktu tutaj. No i jest tutaj wysokość prostopadła, czyli mam kąt prosty. Krawędź podstawy jest A i mam wyznaczyć cosinus kąta, który z podstawą tworzy krawędź boczna. Jest podana objętość. Objętość ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość, czyli jedna trzecia. Ostrosłup jest prawidłowy trójkątny, czyli w podstawie mam trójkąt równoboczny, czyli pole a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery razy h, czyli a kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h. W zadaniu mam podane, że objętość jest a do trzeciej pierwiastek z trzech przez dwanaście, czyli a kwadrat pierwiastek z trzech h przez dwanaście jest równe a do potęgi trzeciej pierwiastek z trzech przez dwanaście. Razy dwanaście podzielone przez pierwiastek z trzech i podzielone przez a kwadrat, czyli h jest równe a. No i mam zaznaczyć kąt, wyznaczyć kąt. Najpierw zaznaczę ten kąt, oznaczę go tutaj przez alfa, czyli cosinus kąta alfa to jest przyprostokątna leżąca koło kąta, czyli x do przeciwprostokątnej, czyli do b. Mogę wyznaczyć inną funkcję trygonometryczną, a następnie kosinusa, korzystając z tożsamości trygonometrycznych, albo mogę wyznaczyć interesujące mnie bloki, czyli x i b. Najpierw wyznaczę x. X to są, ponieważ jest to ostrosłup prawidłowy, to spodek wysokości dzieli wysokość w stosunku dwa do jednego, czyli x to są dwie trzecie wysokości podstawy, czyli dwie trzecie a pierwiastek z trzech przez dwa, czyli a pierwiastek z trzech przez trzy.
No i teraz B wyznaczę z twierdzenia Pitagorasa. Tutaj z tego trójkąta to jest h kwadrat plus x kwadrat równa się b kwadrat. H jest równe a, czyli kwadrat. X jest równe a pierwiastek trzech przez trzy, czyli do kwadratu to jest a kwadrat razy trzy przez dziewięć, jeden i trzy, czyli są to cztery trzecie a kwadrat równa się b kwadrat, czyli b jest równe dwa a przez pierwiastek z trzech. Czyli cosinus kąta alfa jest równy x, czyli tutaj mam x, a pierwiastek z trzech przez trzy podzielone przez b, czyli dwa a przez pierwiastek z trzech. Dzielenie ułamków, czyli mnożenie przez odwrotność razy pierwiastek z trzech przez dwa a. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest trzy, czyli mogę z tą trójką tutaj skrócić. Skracam też a z a, czyli zostaje jedna druga. Punkt B. Oblicz cosinus kąta, które, który z podstawą tworzy wysokość ściany, czyli zaznaczam wysokość ściany, rzut prostokątny wysokości na podstawę, wysokość ostrosłupa, która jest prostopadła i to jest ten kąt. Oznaczę go tutaj beta. I oczywiście rzut prostokątny, ja mówiłem, że rzut, a zaznaczyłem samą wysokość, rzut prostokątny wysokości to rzeczywiście ten kawałek. Oznaczę go tutaj przez x i ten x to jest jedna trzecia wysokości podstawy, czyli jedna trzecia a pierwiastka z trzech przez dwa, czyli a pierwiastek z trzech przez sześć. To jest wysokość ostrosłupa. Część główna zadania, czyli to, że ta objętość jest a do trzeciej pierwiastek z trzech przez dwanaście, to jest to samo, co w podpunkcie A. Ja w podpunkcie A już wyznaczyłem tą wysokość i ta wysokość jest równa A, jest równa krawędzi podstawy, czyli już drugi raz tego nie będę liczył, H jest równe A.
No i mam wyznaczyć cosinus, czyli wysokość ściany bocznej oznaczę, i cosinus kąta beta to jest przyprostokątna leżąca koło kąta, czyli x do przeciwprostokątnej, czyli do wysokości ściany bocznej. I tą wysokość ściany bocznej yy, będę wyznaczał z tego trójkąta, stwierdzenia Pitagorasa. Wysokość ostrosłupa do kwadratu plus x do kwadratu jest równa wysokości ściany bocznej do kwadratu. H kwadrat, czyli a do kwadratu, x kwadrat, czyli a pierwiastków z trzech przez sześć do kwadratu, to jest wysokość ściany bocznej do kwadratu. Kwadrat dodać a kwadrat razy trzy przez trzydzieści sześć jest równe H S kwadrat. trzydzieści sześć, czyli będę miał trzydzieści dziewięć trzydziestych szóstych a kwadrat równa się H S kwadrat, czyli H S jest równe a pierwiastek z trzydziestu dziewięciu przez sześć. No i wracam do kosinusa. Kosinus kąta beta to jest x, czyli a pierwiastek z trzech przez sześć przez H S, czyli to, co tutaj przed chwilą wyliczyłem, a pierwiastek z trzydziestu dziewięciu przez sześć. Dzielenie ułamków, czyli mnożenie przez odwrotność, a pierwiastek z trzech przez sześć razy sześć przez a pierwiastek z trzydziestu dziewięciu. Pierwiastek z trzydziestu dziewięciu, czyli pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzynastu. Dlatego tak zapisuję, że teraz mogę sobie te pierwiastki tutaj skrócić. Tak samo mogę skrócić a, tak samo mogę skrócić szóstki. Czyli otrzymuję jeden przez pierwiastek z trzynastu. Uwalniając od niewymierności mam pierwiastek z trzynastu przez trzynaście. I to jest kosinus tego kąta beta, kąta między wysokością ściany bocznej a podstawą w ostrosłupie prawidłowym trójkątnym, takim, w którym objętość jest równa a do trzeciej pierwiastek z trzy przez dwanaście.